Siemanko, gołąbeczki, godzina 16:13. Właśnie dotarłem na targ do Wyszkowa. Mówię, nie wiem, czy jest coś tutaj jeszcze się dzieje, czy da się tu w ogóle coś zobaczyć, czy są jeszcze gołębie, <laughs> czy już zasypali całe targowisko wiórami. Idziemy w targ, zobaczymy. Ale na samym początku chciałem wam złożyć najserdeczniejsze życzenia na nowy rok, żeby był lepszy i żeby był bardziej spokojny i bardziej przewidywalny, że tak powiem. I tyle. I zdrówka oczywiście. Także trzymajcie się i idziemy w targ.
Nie ma, nie ma.
To jest samica.
Same kolczata.
Samczyk.
Tu kolczata
Mam w domu zostawiłem, nie pobrałem, bo to łapie, kurwa.
Cześć.
Siema.
A te koroniaty po ile? A tu łapciate.
No, bo tu masz tak, bo jak ty też takie miałeś.
No, łapciate.
Dużo ci przychodziło z tych?
36. A wczoraj kurwa jeszcze złapał, wiesz? O kurde. Budapeszty same po stówce, po dwie stówy. Nie ma nikogo przy tych gołębiach.
A co, byłeś na stoisku?
Przyszedł, nie wiem, 6 sztuk, bierze wszystkie, no to jest inna sprawa, klatkę zamykasz
No tak.
Po ile deresie?
wstawiasz. Wszystko.
Po ile deresie?
8 dych.
8. Kurwa. Ko. Ko. Taki sercowy ciemny?
Samica jest.
Jaka cena?
Dychę.
Dyszkę. Budapesztów dużo. Wiedeńskie.
Ten będzie samczyk, a ten będzie samica.
Po 17 zł. I po targu, panowie.
Nie wiem, czy mam.
Te czeposze, to to?
Dwie samice i samiec.
Jaka cena za samicę? Za tą?
5 dych. To daj za to? 15. Dychę. Dawaj.
Cała klatka ciemnych. Po ile te ciemne? Po dyszku. Po ile te miotły?
Jak pan pójdziesz, to będziesz pan szedł do Zabrodzia.
Własnoręcznie robione. Wie pan, ile dziś jest Budapesztów? <laughs> A te to małe takie, nie? Te fajniejsze. Tu jest dopiero człowieku gołębiarz.
Jest.
Jest tych gołębi.
Ona.
U pana to zawsze kolorowo.
Tu żółta gdzieś była.
Jest. Blajwinery, o. I ile takie blajwinery?
Które?
Te. 5 dych. Szwance. Nefeczki.
Para.
Jasne. Dobre. Ty masz coś do handlu, widzę. <laughs> Łapałeś? Czy ze swoich?
To moje, no nie?
Mhm.
Tylko tego Budapeszta łapałem i tego srebrniaka wczoraj, samiczkę.
Samica.
Tylko wiesz, ma...
Muszkę.
No.
Teraz nasypali tego, tak pojechali.
Żeby nie nagrywać. Co?
No same brzydoty, proszę pana, no siema. To i ludzie.
Same białe. Żółta. Spancerka. Kurwa, robić takie klatki macie, że tu nic nie można nagrać.
Nie, to jest kasztanka.
Specjalnie tak.
Specjalnie, tak.
Po ile taka?
Ze dwie dyszki.
Nie?
Niech chodzi.
Dobrze. Coś ciekawego. Ile taki motylek?
Trzy dychy.
3 dyszki.
Tych swoich panienki, te młode, co się wychowały w tej budzie, wyprowadziłem. Do dzisiaj
Po ile te czajki?
Stówę za parę.
Ganiane?
Co?
Ganiane?
Nie, ja nie gadam.
Nie ganiane.
Te maślaki pójdę, myślisz?
Musiałem.
5 dych to słabsze, stówę lepsze.
Bociany po 5 dych i po stówie.
To samiec i samica.
Tak.
O.
Tak, to jest parka, tak?
Samczyk tu, ten samczyk chyba jest.
A to z parzy czy?
To młode z tego roku. Jeszcze z tego.
Ładne krymeczki.
Tydzień to są
Jaka cena takiej samiczki?
150.
150. Są winerki.
Panie, pan pokazujesz, ja mówię panu, ten samiec i ta samica, to jest para parzysta, nie?
Ten, tak?
Tak.
Ten samiec i ta samica.
Te, co stoją koło siebie, tak jak są.
O, no tak. Ile taka parka?
Taka parka 180.
Nie pasuje? Te białe mewki?
W parze są i samiczka jest jedna.
Jaka cena? Jaka cena ich?
4 pół dychy za całą parę.
45 zł, dobrze. Takie ładne Budapeszty, przebrane.
Gdzie on polas, kurwa? Piechur.
Ale chyba samiec.
Są łomżyńskie jasne, tak?
Tak.
Jaka cena ich?
150.
Ja pana znam, oglądam.
O, pozdrawiam. <laughs> A to jakie ciekawe jest. Mewki.
Newki. Newki egipskie chyba?
Chińskie jakieś. Chińskie pewnie, te to jakieś chińskie jest inne ten.
Może jakieś inne.
Jaka cena tego?
No za te to 120 za parę.
120. I pocztowe nawet tygrysy są. Żałobniki. Takiego zasrańca mam. Pierdolę mu zdjęcie. <laughs> Ten bocianek.
To samczyk jest.
Jaka cena?
150 zł za niego cena.
Kurde. Fajny. Calutki biały.
Mam jeszcze w domu takiego drugiego, ale tam do wiesz, taki do ganiania tylko go sobie zostawiłem.
No. Teresie?
Deresze to są dwa młode, a dwa, jedna para starych tamtego roku.
Jaka cena?
Za te stare chcę 250. To jest ten samczyk.
Mhm.
Aha, i ta samiczka. A to jest tego samczyk i ta samiczka. Ja nie chcę swojego.
No, do tego samczyka sobie taką samiczkę przyniosłem. Fajna. W Wyszkowie, 3 dyszki dałem za nią. 5 i 6 piórek ma w lotach. Ale powiem wam, że <laughs> tak jakby miała dużo tych piór. Z tego roku. A to mój samczyk. No, Darek spędzi, zobaczcie, tyle zostało. Ile tu jest? 70 może? Może mniej nawet. Sąsiad. No moje chodzą tutaj gdzieś. Tu Marcin spędził po dłuższej nieobecności. O! Coś do niego wpadło, jakiś jasny chyba. O, moje tamte dobrze chodzą. Już 40 minut chodzą. Zaczynają siadać po kolei. Pojedynczo jakoś. Był jakiś jasny na białym ogonie. Chyba Adama, ale poszedł. Siadał tutaj, ale one chodzą i chodzą. Zobaczcie. To dziadostwo. <laughs> Wczoraj łapałem wylociaka bocznego. Też się okazało Adama. Tak fajnie chodzi, tu do mnie trafia. Ciemnego koronie tego grochowatego jakiegoś. 21 rok. Jakiś obcy. I żałobnika jakiegoś takiego burego koka. Miałem go puścić dzisiaj właśnie. Widzicie, jak siadają. Kurwa, ojciec napierdzieli im kukurydzę. Mówię, pasie jak świniaki. Weź tu winery z nimi wypuść, zobaczcie, co się dzieje. <laughs> Winery. Siły nie mam na tego człowieka, zobaczcie. Wineru napierdzieli kukurydzę. Ciężarówki chce z nich zrobić chyba. Ja mówię do ojca, ty to powinieneś świnie chować, kurwa, nie gołębi. <laughs> Takim karmieniem. Zero, w ogóle zero poczucia jakiegoś. <laughs> Zero. Ojciec złapał takie coś. Jak pocztowy. Pocztowy żałobnik z taką zapinką żółtą, pomarańczową, nie wiem. Brzydki jak noc. Zaraz go wypuszczę, bo to jakiś obcy. Niech stąd leci sobie. Jutro już nowy rok. Panowie. A, oba. Usiadł. A ja jutro idę pierwszy dzień do pracy. Pierwszy w następnym nowym roku. No i będę tyrał. Wy będziecie sobie spali. Także Sylwester mi dzisiaj odpada. 21 trzeba iść spać. <laughs> Ładne ma groszki, takie ciemne, ale łeb ma jak koń. No i tak, dzisiaj nawet ten targ w Wyszkowie był, pesztów pełno, niebieskich. Te po 17 zł w miarę takie, nie wiem, czy to handlarz chyba jakiś był, ale nieważne. Takie widać, że zdrowe ptaki. Także coś tam było. Wyszwanca odzyskałem wczoraj, znaczy wczoraj, przepraszam, dzisiaj. Wczoraj go kolega złapał. Mówię, dawaj go. Ja ci oddam wylciaka, ty mi wyszwanca. Szkoda go trochę, bo taki mocny gołąb w sumie. A widziałem, że miał chęci latać. No, także się wymieniliśmy za sztukę. <laughs> Warte. No już wiem, co miałem zrobić. Miałem dać tamtym w kotłowni papu. No, tata narozsypywał tej kukurydzy i one nie chcą chodzić pełne dzióbki. Mocne się porobiły, nie wiem, z czego to wynikło, panowie, ale teraz są takie mocne, że te winery, jakbym do nich dopuścił znowu, to by było chyba masakrycznie. A jeden sąsiad mi złapał 8, Bogdan podobno. Drugi mi złapał 6, 2 wypuścił. Znaczy 2 wypuścił. Wypuścił je i 4 u niego zostały, 2 poleciały. Także... A reszta nie wiem. To by było 14. 1, a reszta to 1 w sumie. No i gitara, panowie, co tam dużo gadać. Sokół był, robotę zrobił też to. Ale winery się nie utrzymałyby w tych moich dziadach. Muszę je delikatnie troszkę. Troszkę delikatnie, a najlepiej samotnie je wypuścić. Niech one sobie same się tu poderwą, same usiądą, bo te moje dziki jak się zerwą, to od razu do góry i idą w kierunek akurat tam na Tadeusza. Tadeusz niby nie łapie, ale jak jest okazja, to każdy łapie, panowie. <laughs> Gdzie to było? Dobra, lecę malować, mam trochę roboty. Żałobnik, patrzę, patrzę, usiadł. Ojciec przyjedzie, to jeszcze raz będzie go łapał. Coś tam zostało z tych winerków jeszcze, zobaczcie.
Niektóre pochodziły. Dzisiaj pod siatkę wypuściłem. Godzina 14:30 chyba jest teraz. Tamte polatały. Żałobnik poleciał, żałobnik to do Bogdana poleciał, to jego orzeł. <laughs> Ale nie mogłem się na niego patrzeć. Mówię, niech leci. Ojciec mówi, że to jakiś obcy, to niech leci. Zostało troszkę. Delikatnie, może się coś przychowa. O, ta łapciata została. A jeszcze słońce wychodzi, jeszcze coś się dzieje. Jeszcze jakiś jasny wpada. Jeszcze koniec dnia, nie, nie, nie. Jeszcze. Gdzie ten jasny tam chodzi? O, tu drugi. Tu Bogdan już od razu. Bogdan teraz patrzy na mnie. 8 sztuk mi złapał, panowie, Bogdan. Stary gołębiarz. A teraz będzie mnie pilnował. O Jezus Maria. Ale będzie tak ganiał jak teraz. Więcej nic nie wymyśli. Dwa do niego zjeżdżają, zobaczcie. Kurde, ma tam dobrą metę. Obydwa do niego. O, jeden tutaj leci. To jasny jest. A ten to jakiś na białym ogonie. Łukasza chyba. Łukasz tam gania, widzę. O tak. Łukasz. Nasz winer, ojciec krzyczy. Ta! Dobra, ma chęć tu do mnie znowu. Klepak. O, możesz takie padliniarze ganiać i łapać zawsze. Jasno, już tam zszedł do niego jeden. O, tu jest wylot. O tu. Moje tu chodzą, ale nawet z takimi sztywnymi gołębiami się nie chcą złapać. O, tu jest jasne. A tam drugi wylot. Obydwa tu do niego, zobaczcie. Jeden tu z ciemnym, a drugi tu już do niego zjeżdża na białym ogonie. Siadają, siadają. Jasny. O, patrzcie. Padł jasny z fartuchem.
Nie usiadł do Bogdana. Tam mu się podobało. Siedzi na środku. No i dobra. A budę ty? Dwie jeszcze nie. Jastrząb, oba. Co on tam wziął? Jakiegoś pocztowego goni, zobaczcie. Obcego. <laughs> Już go prawie miał. Jaszcząb! No. Rozwalił Marcinowi. Poszedł tam za czymś, tam za czymś. Łukasz. Ta. Marcina usiadły. Nie wiem, tam górą chodziły jeszcze Łukasza. Nie wiem, może coś padło jeszcze. Jasnego złapałem. Na białym ogonie w starym roku. Jeszcze w starym roku. A tu jasny jakiś. A to ten wylot. Jest drugi jasny, wpadł w tamte. Wylot. Ciekawe, czy przyjdą, usiądą, czy nie. No co one z nim robią? Kręcą. <laughs> Chcą go wyrzucić. Petardy strzelają daleko. Huk. Jest w gołębiach. Może. Ojciec płacze. One go zwalą. Kurwa, ten pocztowy się wpieprza tutaj mi. No dawajcie, dawajcie. O. Jest jasno. Dobra, siada. To nie jest wylot. Zwykły jaśniak. Pocztowe wszystkie pieniądze są warte. Ojciec. Jest jasne. Ta, jest jasne. Taki czyściutki.
Białą obrączką. To ten, co u Bogdana był. Obydwa były u Bogdana. Ale ja je <laughs> wyłuskałem na sam koniec. Dobra, panowie, co tu dużo gadać. Oby przyszły rok był taki jak ten teraz, w tej minucie, jak się kończy, się łapie obce. Jest wesoło. Jest git. No i zobaczcie, panowie, na sam koniec dnia dwa jaśniaki. O, jeden ma obrączkę nawet. Proszę bardzo. Jeden z białym ogonem, a drugi na szarym. No i dobra. Także dobrze zakończyliśmy rok 2022. Jutro już się obudzimy w 2023. Będziemy rok starsi. Może mądrzejsi, może bogatsi, a może biedniejsi. <laughs> Dzięki, że byliście ze mną w tym roku. Kanał się rozwinął dobrze. Zawsze może być jeszcze lepiej. Także trzymajcie się, bawcie się. Ja jutro wracam do roboty, 2:20 pobudka. Także na komentarze wam za bardzo odpisywał nie będę. O 21 zamierzam iść spać. Także tyle. No i co, pozdrawiam wszystkich youtuberów, wszystkich widzów moich, starych i nowych. No, powiem wam, że nigdy bym się człowiek nie spodziewał, że będzie nagrywał te gołębie i będzie miał taką radość z tego wszystkiego. Winerki znowu jeszcze wypuściłem. One się nauczyły tutaj wchodzić do tego gołębnika już. I chyba jest dobrze. Nie wiem, kiedy je teraz wypuszczę, bo będę pracował. No ale tak jak teraz już dłuższy dzień. Przed wieczorem. Na razie zimy nie zapowiadają. Te gołębie uciekają. I tyle. Dobra, nie przedłużam. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.